Cześć, witajcie, w tym odcinku będę się pytać graczy, czy nadal pamiętają starszych youtuberów z MSP. Ja tam dużo pamiętam, Marsatek, Konek, Leśny, ten nazywał się Cikak, Wiktoria B, Marsatek, nie wiem, czy powiedziałem, ale no pamiętam większość youtuberów, to mojego dzieciństwa są. I serio, cieszę się, że jakby ci youtuberzy, którzy zbudowali mi dzieciństwo. Jestem tylko jestem ciekawy, czy inni ich pamiętają, znaczy większość youtuberów. Bo wszystkie może jakoś nie pamiętać. Zaraz wracam. Już jestem, kilka osób pisało. Aneta, Bazukę, Klawi, ale czy już nagrywają Zinka Dipcia? Ale nieważne, okej. Gram Paula. Spoko. Spoko. To teraz idziemy na czaty, pytamy ludzi oczywiście. Zobaczymy. I dajcie znać w komentarzu, jakich wy pamiętacie starych ludzi. O! No właśnie Troleczek też. Znaczy Troleczek tam w miarę powróciła, a nie mówię, że nie no. Spoko. Dobra. Serio, ci youtuberzy zbudowali nam dzieciństwo i to było fajne. Dobra, zobaczymy. Teraz. Znaczy Zinka coś nam nagrywa, znaczy, ale rzadko. Znaczy ważne, że tam już nagrywała ogólnie. Zobaczymy, co dalej. No, sam nie wiem. Są lagi? Nie mówię, że nie, niestety. Jezu. Serio, najgorzej jest ten moment, że chcesz, żeby ludzie ci odpisali, a to ich zajmuje wieczność. Bo wątpię, że siódme levele znają, bo to starszy youtuberzy. Znaczy, nie mówię, że nie znają, ale sam nie wiem po prostu. Czekaj, to ta wysłałem dla niej? Tak, wysłałem, zdaje mi się. Tak, wysłałem. Najgorzej, jak już odpowiadają, to na końcu odcinka. Czy 17 level? Nie wiem, czy pamięta, ale sprawdźmy to.
Ja ogólnie cieszę się, że ludzie mogą pamiętać jeszcze starych youtuberów, ja ich pamiętam. Może, znaczy Wexona wymieniłem, ale ja też go pamiętam. Robię odcinek o hakerach, jak Troleczek. Kto jeszcze nagrywał to o hakerach? Dużo osób nagrywał, ciężko powiedzieć. Ale dużo osób zupełnie nagrywało MSP. Wiemy, że no, jeszcze taki, nie wiem, popularny youtuberzy jeszcze nagrywają MSP, ale porzucili content, to jakby tak można tak zwać. Contenty się zmieniają i to jest minus. Nieważne jaki masz content, fajny, super, to zawsze i tak ci gracze będą chcieli na przykład tą grę, w której wszystko się zaczęło. Więc nie wiem, jak to będzie. Content to content, niestety. Jeżeli nie content, to trudno skończyć z tym contentem oczywiście. Dodała mnie osoba jakaś, ja nie przyjmuję do znajomych o takich levelach. No sam nie wiem, no. Zobaczymy. Ładny kolor. Siódmy. Dobra, ja trochę do ludzi popiszę i do was wrócę, jak ktoś w ogóle odpisze, bo ten film będzie za długi. Dobra, już jesteśmy na MSP, ale jeszcze zobaczymy, czy ktoś pisał, czy jeszcze nie. Osoba odpisała. To, no już nie wiadomo, to może starzy youtuberzy, ale żeby nie pamiętać, no trochę inaczej, no miałem 7 lat. Dobra, to dalej piszemy i do was wrócę, jeżeli ktoś napisze. Osoba napisała coś takiego, no rozumiem, nie każdy ogląda, może Twitch oglądają, nie wiem. Osoba napisała tutaj, że nie pamięta, niestety. Pozdrawiam. O. No wiadomo, nie każdy może pamiętać, ale dobra, lecimy dalej pisać do ludzi. Spoko, Klaui. Ale powiedziałem, kto już nie nagrywa, ona nagrywa, to różnica. Ale dobra, może nie, dobrze nie przeczytali. Dobra, to i piszemy dalej i wracam do was później. O, fajnie. No właśnie, Konek czy jakoś tak.
Dobra, piszemy dalej, a co mi tam, a co mi tam, a co mi tam. A Jezu. I piszemy dalej, co zrobić? Teraz zrobimy pauzę i do później. Aż napiszą osoby. No, się nagrywają te osoby. Dobra, lecimy dalej. Pauza i wracamy do was, jak ktoś napisze, żeby nie było tak nudno. Odpisała osoba, tutaj o, fajnie. Gram Paula, Leśne, Bazukę. Bazukę już się nagrywa, więc no. Gram Paula i Leśne już nie nagrywają MSP. Znaczy, no, Gram Paula nagrywa, ale MSP już nie. Znaczy wiadomo, to może nie wiedzieć, niestety. To to. Spokojnie, nie każdy musi wiedzieć. Wiadomo, nie każdy youtuber pamięta youtubera. Znaczy, nie każdy widz pamięta starych youtuberów. To jest wiadome. YouTuber to youtuber. Stary lub nowy. Dobra, to piszemy dalej i do was wracam. Pozdrawiam cię z odcinka, juhu. Dziękuję bardzo za pozdro, bardzo dziękuję. Przyda się, dziękuję. Dobra, piszemy dalej do różnych osób. Osoba napisała. No spoko, spoko, pozdrawiam bardzo, bardzo. Dobra, piszemy dalej. Osoba już tutaj odpisała. Spoko, spoko. No fajnie, spoko.
Sorry, nie dodaję do najlepszych, niestety, sorka, sorka. Mam najlepsze osoby w Nike'ach, więc ich nie zastąpię. Pozdrawiam moje Nike. Dobra, piszemy dalej do osób. Spoko, spoko. Jeszcze tak z 5 czy 6 osób napiszę i kończymy odcinek, żeby nie był za długi. To piszemy dalej i piszemy dalej i zobaczymy, kto odpowie. Bardzo Ci dziękuję. I fajnie dziękuję za komentarz. Dobra, piszemy dalej, aż mi odpowiedzą jakieś. Jeszcze 4 osoby muszę odpowiedzieć, żeby skończyć odcinek. O! Też 3. Dobra, piszemy dalej. I zrobię pauzę. Dobra, dziękuję za miłe słowa i fajne SP. No właśnie, NWP. Dobra, piszemy dalej. Jeszcze że tak z 3 osoby muszę odpowiedzieć jeszcze. Dobra, to zrobię pauzę i idziemy dalej. Piszę do ludzi, aż odpowiedzą. Dziękuję bardzo, więc jeszcze tam 3, bo to się nie zaliczy za bardzo, ale dziękuję. Jeszcze dwie osoby muszę napisać, to Leczek MSP i NWP, spoko, spoko. Dobra, już nie dam radę czekać za długo, żeby mi odpisali. Dobra, to dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję. O, napisała ktoś. Dobra, niestety, no. No dobra, dziękuję za oglądanie jeszcze raz i trzymajcie się ciepło.